Sporty, Ale klub. dzisiaj go zabiliśmy na poście przecież on No to co? Trypami. No koleś gdzieś tu musi być blisko bazy, że sam przychodzi robi W DeSoto ma Właśnie to... w DeSoto nie widziałem właśnie tej bazy, kurwa Dzisiaj nas rozjebali no... On cały czas tam Aha No zabiłem ci, no schowałem się do szaka, czekam na typa, Jeszcze kurwa nie No że to co nie wiem, ktoś tu się loguje, czy coś? No idę już. Ale jesteś gdzie? Dopiero grę włączę Ale gdzie jesteś postacią? Na no, e Dobra, dawaj, dawaj Sorry Arlo, no żeś kurwa tak się spierdolił Zabijem jednego Jak bym widział kurwa drugiego, to bym ci powiedział Widzę drugiego Zabijam drugiego, biegnę po trzeciego Nie wiem, który jest kurwa twój szak jebany, nie zabije mnie Widzę go Nie, nie, jeszcze jeden został, trzech nie było Wysypałem czterech z frajerów jebanych To pozbieraj mnie przy okazji Ale Drift to dobry jest Kurwa